No hej wam, cześć. Jesteśmy tutaj w naszym ulubionym miejscu, czyli na ławeczce. Całą ekipą, nie? No i tak, i Szarik oczywiście też. <laughs> No, jest ogólnie temat. Dzisiaj, no, yy, znaczy to tak też o tym chciałem powiedzieć. Yy, no, tu się kotu zrobi taki strupek na nosie i sobie go przed chwilą z-, zdrapał, no i dlatego ma takie lekko, lekko jeszcze zabrudzone, nie? Ale to mówię, to, to z tego strupka, więc to tam nic nie jest. Nic nie jest takiego poważnego, nie Fela? Przed chwilą się najadła i teraz sobie tutaj, no, ca-, całej ławki nie zajmie, ale co, koteł, dużo zjadłaś? Musiałem jej miskę zabrać, bo <laughs> się, jak się rozkręciła, to, to już by jeszcze trochę i by już była przesada, nie? No, a jeśli chodzi o kota, no to yy, myślę, że trzeba było wybrać jakieś imię. Bo też jest dużo, dużo ty, yy, o tym temacie pytań. Więc żeby też ich nie było, no to myślę, że wybierzemy jakieś imię. Tam już padały jakieś, jakieś propozycje. <laughs> Pojadłaś, nie? Padały już propozycje. Yy, no, ogólnie osoba, która ją znalazła. Wiem, że wtedy napisałem, że Fela, no ale Fela oczywiście pomagała wtedy w szukaniu. Więc, no wiadomo, Fela też się przyczyniła, no ale osoba, która znalazła, no, no to wymyśliła imię Białka i mi się na dobrą sprawę podoba. No ale nie, nie jest, myślę, to problem, żeby też może się zastanowić nad jakimś innym, jeśli macie, jeśli macie jakieś propozycje, no to, to jak najbardziej możecie pisać w komentarzach. Jeśli będzie na przykład parę takich ciekawych propozycji, nie ma problemu przecież, żeby zrobić jakąś, zrobić jakąś ankietkę, nie? To też nie jest temat na, na dziś czy jutro jakiś mocno palący, bo najważniejsze, żeby kocisko, nie, wyzdrowiało. Dzisiaj ma os-, na ostatni dzień ma te tabletki. No i zobaczymy. No weterynarz mówił, żeby, Jak no, skończ, skończą się lekarstwa i po tam dwóch, trzech dniach się, się nadal nie poprawi, no to będzie trzeba jeszcze, jeszcze coś dalej działać. No. Koteł standardowo poszedł do Szarika yy, szukać jedzenia. Tylko z początku, nie wiem, z dwa, trzy razy może spróbował Feli, a tak to ona idzie do Szarika. Jednak, ale ja myślę, że to jest spowodowane tym, że Fela ona jest o wiele bardziej ruchliwa. Kocie, no zostaw, bo on, on nie lubi, jak ty go tam <laughs> szmyrasz. Idź na, idź na poduchę. Tak, Fela? To dzisiaj już cieplej. No, także myślę, że się teraz zajmiemy wyborem imienia dla, dla koteła. Z każdym dniem już coraz więcej no, chodzi tutaj z nami, ale nadal jakoś nie ufam, żeby zostawić na dłuższy czas samą, no w sensie, czy to gdzieś nie, nie zginie. Wszyscy są brudni w szarikowej sierści. O, Fela. Muszę go jeszcze, muszę go jeszcze dzisiaj skończyć, no, yy, wyczesywać, nie? Ty to tak się schowasz pod tą ławką, że tam cię nie widać. Dobra, to dzisiaj ogólnie tylko taki temat. Nie, Szariczek? Fela, musisz hałas zrobić? Fela. Chodź, chodź Fela tu, no. Chodź. Chodź grzecznie. Tak, dobrze. No już, już, już. Ja wiem, wiem. Ty jesteś biedny, nie, niedogłaskany, tak. Dobra. To co? Dzięki za oglądanie. <laughs> Trzymajcie się. No i cześć wam. Ty to bronisz tak. Kocie, zostaw Szarika, no. On taki biedny.